Jen, znasz Dziki Gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują?
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem. Wykorzystują też zimno pochodzące z pustki, przez którą podróżują.
Jest nas za mało. To będzie ciężka walka.
Dobrze cię widzieć.
Dziki Gon będzie tu niedługo.
Nadchodzi czas Ted Day Red. Czas końca.
Dziki Gon będzie tu niedługo.
Pozostaje czekać na sygnał rogu Hemdala.
Co tam, Geralt?
Bywaj, Ancrate.
Znalazłeś ją. <laughs> Powiedzieli mi, że ścigają gon i że możemy mieć nieproszonych gości. Więc szykuję mahakamską mieszankę. Jak pierdolnie, to nie będzie czego zbierać.
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Porozmawiamy później.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
Zadziała. Trzeba go tylko podpalić we właściwym momencie.
A ta dziura zostanie już na zawsze?
Dziurą będziemy martwili się po wszystkim. A teraz krok do tyłu, mistrzu Wiedźminie. Anair, Anadar, Walanda!
Ależ cuchnie ten gaz. <laughs> Trzeba wszystkim powiedzieć, żeby nie chodzili tędy z otwartym ogniem. Co teraz?
Napiłbym się.
Ja też. Po naradzie poszukam czegoś.
Ktokolwiek naprawiał te mury, spartaczył robotę.
Po co ten gaz?
Jest łatwopalny. Mam zamiar zdetonować go i wysadzić w powietrze kilku wojowników Gonu.
Mury twierdzy nie ucierpią?
Mury twierdzy są w ruinie. Nic im już bardziej nie zaszkodzi.
Nie jesteśmy murarzami.
Szkoda. Nie zdołamy zatrzymać gonu na zewnątrz.
Nie ma czego żałować. Na odpieraniu oblężeń też się nie znamy. Zmierzymy się z nimi na dziedzińcu.
Może zdążymy jeszcze załatać dziury.
Materiały mamy.
Jeśli trzeba, to pomogę.
A Lambert?
No już go widzę, jak się bierze do murarki.
Jakieś rady?
Trzeba się przygotować do obrony. Przeciwnik jest groźny i mało o nim wiemy.
Jakieś rady?
W otwartej walce możemy im nie sprostać. Tu trzeba sprytu.
Widzę, że jesteś w dobrym humorze.
Jeśli krwawią, to można ich pokonać.
Widzę, że jesteś w dobrym humorze.
Damy radę.
Ona jest jedną z nas, Geralt! Nie pozwolimy jej zabrać! Cholerny rupieć. Jest niewiele młodszy od Vesemira.
Jakieś postępy?
Prędzej zostanę hierarchą Novigradu, niż ta machina wystrzeli.
Gotowy do walki?
Jak zawsze.
Eskel.
Witaj, wilku.
Eskel.
Nie przeszkadzaj, muszę się przygotować.
Eskel.
Dobrze cię widzieć. Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze go trochę opuszczasz. Poza tym płonące pociski mają inną trajektorię. Jesteś.
Cieszę się, że jesteście.
Wyruszyłem sam, ale Wes mnie wytropiła.
Miałam zamiar urządzić awanturę za to, że nie poprosiłeś mnie o pomoc, ale po drodze wyżyłam się już na Roszu.
No proszę, starzy znajomi.
Co ten skurwysyn tutaj robi?
Będzie nam potrzebny.
Może ty zapomniałeś o tym, co zrobił, ale ja nie.
Będę miał Leto na oku.
Obiecuję, że będę grzeczny.
Jeśli będziesz pilnował zdrajcy, nie upilnujesz wroga. Czemu królobójca jest aż tak ważny?
Ten Eredin jest królem, czyż nie?
Pierdolcie się. Obaj.
Zostaniemy i pomożemy ci, ale nie chcemy mieć go za plecami.
Roż.
Nie chcę z tobą gadać.
Roż.
Nie chcę z tobą gadać.
Wes, nie wściekaj się.
Źle zrobiłeś, sprowadzając tu królobójcę.
Wes, nie wściekaj się.
Źle zrobiłeś, sprowadzając tu królobójcę.
Jak nastroje przed walką?
Pamiętam, jak walczyliśmy z nimi pod drzewem wisielców. Tym razem też damy radę.
Jak nastroje przed walką?
Pamiętam, jak walczyliśmy z nimi pod drzewem wisielców. Tym razem też damy radę.
Geralt?
Kiedyś bałam się ćwiczyć na grzebieniu. Te wszystkie siniaki.
Muszę lecieć.
Dobra, potem pogadamy.
Iluzja.
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę... Zostaw w spokoju moją toaletkę.
Robisz się na bóstwo dla dzikiego gonu?
Kobieta nakłada makijaż i czesze się tylko dla siebie.
Cieszę się, że jesteś.
Dobrze cię znów widzieć.
Myślałem, że przybędziesz wcześniej.
Na początku nie miałam takiego zamiaru, ale zawróciłam.
A dlaczego zmieniłaś zdanie?
Z pewnych rzeczy kobieta nigdy nie powinna się tłumaczyć, a czarodziejka w szczególności.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gon może tu być lada chwila.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Nie oddamy Ciri.
Znalazłeś ją. Powiedzieli mi, że ścigają gon i że możemy mieć nieproszonych gości.
Cholera. Nawet przed walką ze smokiem tak się nie denerwowałem.
Już raz ich pokonałeś. Wiem, że znów ci się uda.
Cholera. Nawet przed walką ze smokiem tak się nie denerwowałem.
Tylko my tak naprawdę wiemy, z czym przyjdzie się nam zmierzyć.